To, co w tej chwili dzieje się na terenie byłej wieluńskiej cukrowni, śmiało można określić drugim przemysłowym życiem tego terenu. Jak wiadomo, rozgościła się tutaj firma Trans-Żwir z Giżycka, a w planach wytwórnia mas bitumicznych.
Produkowany to będzie asfalt, myślę, że bardzo wysokiej jakości. Jest to firma znana w całej Polsce, w Europie, także będzie asfalt dostarczany m.in. na trasę S8. No i myślę, że nie tylko. To wszystko już jest zainstalowane, już jest gotowe do produkcji, no tylko czekamy na odbiór.
Zainstalowane.
Były badania przeprowadzone środowiskowe, nie będzie żadnych problemów absolutnie, nie będzie jakichś zapachów niepotrzebnych. Myślę, że hałas będzie też nieduży, także nie widzę problemu absolutnie.
No w tej chwili jest taka technologia, że to wszystko rzeczywiście może być tak zabezpieczone, że mieszkańcom przeszkadzać nie będzie.
No nie powinno absolutnie.
Mieszkańcy się interesują, podglądają, patrzą, co tutaj się dzieje.
No na pewno, tak. Wypytują o wszystko.
Oficjalny rozruch zakładu, jak mówi nam Rafał Major, ma nastąpić w przeciągu kilku najbliższych tygodni.
Część terenu została wydzierżawionego firmie Strabag. Myślę, że za jakieś 2-3 tygodnie ta firma ruszy, czyli będzie uruchomiona produkcja. Jest to umowa wieloletnia, więc ta firma zostanie tutaj na co najmniej 15-20 lat. Czekamy na uchwalenie planu zagospodarowania w gminie. Ma to się zadziać we wrześniu.
Firma z Giżycka zagospodaruje praktycznie cały teren byłej cukrowni. Będzie się to wiązało z generalnym remontem i adaptacją na razie pustych budynków.
Chcemy i musimy, dlatego że konserwator jak gdyby wymusza na nas odrestaurowanie części tych budynków. W tej chwili trwa remont dużej hali magazynowej i kilku budynków tam w głębi. No docelowo pozostałe budynki będą również podlegały jakby tutaj remontowi.
Niewykluczone jednak, że pierwszy obiekt od ulicy zostanie wyburzony bądź ocaleje tylko jego część. Była hala cukrowni jest bowiem w bardzo złym stanie technicznym, a wszystko co było wewnątrz zostało praktycznie rozkradzione. Z pewnością na teren firmy z Giżycka wrócimy z naszą kamerą, kiedy tylko zacznie się tutaj produkcja.